Siemanko, witam was w kolejnym odcinku. Fuck, muszę te słuchawki poprawić. Podgłośnię trochę. I z nowymi słuchawkami. Otwieramy. A jeszcze mikrofon. Pewnie, no dobra, więc startujemy. Już, bo chciałbym coś wam pokazać. Jezu, ta klawiatura. Dobra. To wybuchnie. Pip. Nie wiem, czy dobrze podłączyłem, ale tak. O fuck. Strasznie was przepraszam. Bum, bum, bum. No i aleluja wielkie. A zrobiłem tak, żeby tylko został jeden repeater. To było wymierzone. No więc, a tak naprawdę, what the fuck? Aha, bo tu jest wystrzeliło. Więc tak naprawdę to się wami teraz witam. Siemanko, ja jestem Leszek i witam was w kolejnym odcinku. Dobra, już wam szybko pokażę co i jak. Dziś wam pokażę, jak to może być. Jest jeden świat, o którym bardzo może mało osób wie. Muszę, nie wiem, może takie. I tak jak widzicie, to jest to kaktus. Nie wiem, czy ktoś zna ten świat. Jeżeli tylko tam się mogą teleportować przedmioty. Jak widzicie, ja nie zabieram ich. Po prostu się teleportują. Tak samo moby nie, ani nic. Nawet ludzie to damage'a. A teraz wam chciałbym pokazać mechanizm, którego ja skonstruowałem. No ale kurde, nie ma guzika. Fucking shit. I jest to taki mechanizm, który się pali. I raz się ta pochodnia, a raz tą, więc i to tak działa aż do pewnej chwili. Ale ja to przedłużyłem i teraz wam pokażę na takich właściwościach. I to działa tak. Przyciągamy dźwignię, aby włączyć. I to jest coraz dłuższy, dlatego że tu jest jeszcze jeden jakby klocek i to uruchamia. Po prostu włączamy jak normalny mechanizm. Może to już ktoś robił, ale ja tylko dodałem to.
Po prostu tu redstone i tak się skapowałem. Więc też powinna być kamerka. O czym nie zapomniałem. No więc to był odcinek. A teraz wam chcę sprostać. Właściwie kaktus mi też wyrósł. Ja chciałem taki. I tu są wody, wody. Tu jest zbagowana woda. No jakże. A teraz jest mechanizm na jedno. I właściwie on jest krótki. No ten to już wam pokazywałem. To jest wieża, to jest mój parkour. A to był taki odcinek, więc w którym będę się żegnał. No i już tu <laughs> oczywiście idziemy. Bez trollingu. Staniemy sobie ładnie. I ja się z wami żegnam. I to było na tyle. Siema!